iPhone sześć dopiero wszedł do oferty, ale już je mamy i możemy Wam pokazać. iPhone przez wiele lat był takim małym smartfonem, przy ostatniej edycji nieco się powiększył, no ale teraz iPhone się zrobił po prostu ogromny, szczególnie w wersji sześć plus, która ma ekran pięć i pół cala. Mniejszy iPhone, czyli szóstka, ma cztery i siedem cala. Zmienił się też design iPhone'ów. Do tej pory iPhony były telefonami bardzo kanciastymi, a w tej chwili uległy takiemu zaokrągleniu. Oba iPhony dostajemy ze słuchawkami, ładowarką oraz kablem ze złączem Lightning. Oprócz tego w tej kopercie znajdziemy narzędzie, którym możemy otwierać szufladkę na kartę nano SIM. Ekran iPhone'a sześć Plus ma rozdzielczość Full H D, a mniejszego brata nieco mniejszą. W obu wypadkach krawędzie na ekranach są idealnie gładkie, te ekrany są bardzo szczegółowe, bardzo kontrastowe. No, przyjemnie się na to patrzy i naprawdę każdy tekst można bardzo łatwo odczytać. W obu modelach przycisk główny zintegrowany jest z czytnikiem linii papilarnych. Dzięki temu możemy łatwo zabezpieczyć telefon, a także autoryzować na przykład płatności zbliżeniowe. iPhone sześć i iPhone sześć Plus mają unowocześniony aparat fotograficzny. Możemy na przykład nagrywać teraz filmy w jeszcze bardziej zwolnionym tempie, to jest dwieście czterdzieści klatek na sekundę. To oznacza, że akcję z filmu możemy zwolnić niemal dziesięciokrotnie. Nowością w systemie iOS osiem jest aplikacja Zdrowie, która zbiera dane ze źródeł monitorujących naszą aktywność, takich jak na przykład aplikacja Endomondo albo aplikacje żywieniowe. Nowością jest też możliwość zmiany klawiatury podczas pisania, przy czym kolejne klawiatury możemy instalować ze sklepu App Store. Co ciekawe, iPhone sześć Plus ma zmienną orientację ekranu. Oba smartfony są już dostępne w korzystnych ofertach w salonach T-Mobile oraz na t-mobile kropka p l.